Legia Warszawa z trofeum za Mistrzostwo Polski i złotymi medalami. Święto także w Szczecinie, srebrne medale dla Rakowa, brązowe dla Pogoni. Znamy też Spadkowicza, do tego mnóstwo emocji w walce o europejskie puchary, piękne gole, no i kibice wrócili na trybuny. Za nami 30. ostatnia w tym sezonie kolejka Ekstraklasy. Krzysztof Sendecki, zapraszam na top momenty. Zaczynamy od wizyty w Warszawie. Tu szpaler ustawiony przez piłkarzy Podbeskidzia dla nowego mistrza Polski. Legia nie jest gościnna, Josip Juranović na głowę Rafaela Lopeza i w taki sposób pada jedyny gol w tym meczu. Legia wygrywa 1-0, ale też żegna się z kilkoma piłkarzami. Gwilią Wesowiczem, Astizem, Lewczukiem, Cholewiakiem i Radosławem Cierzniakiem, który zmienia w przerwie Artura Boruca. Przy Łazienkowskiej święto, ale poświęćmy chwilę góralom. Ta porażka już 17. w sezonie oznacza, że Podbeskidzie spada do pierwszej ligi. A Legia wygrywa 19. mecz w sezonie i pieczętuje zdobycie 15. tytułu mistrzowskiego w historii. Tak cieszą się piłkarze i kibice najlepszej drużyny Ekstraklasy w sezonie 2020-2021. Medale rozdane także w Szczecinie. Pogoń kończy sezon na trzecim miejscu i to czwarte podium portowców w historii. Natomiast wicemistrzem Polski jest Raków. Zespół z Częstochowy po raz pierwszy staje na podium i to na stulecie klubu. Przed ceremonią wicemistrz ogrywa trzecią ekipę sezonu. Raków zwycięża z Pogonią 3-1, ale ten jeden gol dla gospodarzy jest wyjątkowy. Strzela go Adam Frączczak, to jego ostatni występ w barwach portowców po 10 latach spędzonych w Szczecinie. No i trzeba poprawić transparent. Frączczak zdobył 70 bramek dla Pogoni. Wędrujemy do Wrocławia, Śląsk gra ze Stalą Mielec. Krzysztof Mączyński, wow, ależ piękne uderzenie, ale wspaniały gol! Gospodarze remisują z Beniaminkiem 1-1 i zapewniają sobie czwartą pozycję w tabeli. A to oznacza, że piłkarze trenera Jacka Magiery wystąpią w europejskich pucharach. Popatrzmy raz jeszcze na ten cudowny strzał Mączyńskiego. Śląsk świętuje, ale może cieszyć się też Stal. Utrzymuje się w Ekstraklasie. Świetne spotkanie w Gliwicach. Piast ma mnóstwo sytuacji, ale więcej goli strzelają goście. To zaledwie 17-letni Piotr Starzyński trafia na 3-1. Ostatecznie Wisła Kraków wygrywa 3-2. Gospodarze tracą szansę na grę w europejskich pucharach, a Biała Gwiazda pod wodzą Kazimierza Kmiecika przerywa serię 7 meczów bez zwycięstwa. Tu też mamy pożegnanie. Rafał Boguski po raz ostatni występuje w barwach Wisły.
W Białymstoku Jesus Imaz do Tomasa Prikryla i Jagiellonia wygrywa z Lechią Gdańsk 2-1. Goście walczą do końca o remis. Jest mnóstwo emocji, ale ostatecznie 3 punkty zostają w Białymstoku. A to oznacza, że Lechia przegrywa wyścig o czwartą pozycję. Podobnie jak Zagłębie Lubin, ale Miedziowi robią to w zdecydowanie gorszym stylu. W Płocku z Wisłą niespodziewanie przegrywają aż 0-4 i tu też mamy piękne pożegnanie. Alan Uryga w swoim ostatnim spotkaniu w barwach drużyny z Mazowsza trafia do siatki. Znakomita asysta Łukasza Trałki i Makana Baku do siatki. Warta Poznań pokonuje Cracovię. W ten sposób Beniaminek podsumowuje bardzo dobry sezon. Kończy go z 14 zwycięstwami i na wysokiej piątej pozycji. Cracovia sezon kończy dopiero na 14. miejscu. Dopiero na 11. pozycji Lech Poznań. Na 10. Górnik Zabrze. W starciu tych drużyn remis 1-1. W top momentach bramka Daniego Ramireza. Podsumujmy raz jeszcze: mistrzem Polski Legia Warszawa, wicemistrzem Raków Częstochowa, na trzecim miejscu Pogoń Szczecin, na czwartej pozycji dającej grę w europejskich pucharach Śląsk Wrocław. Z Ekstraklasą żegna się Podbeskidzie Bielsko-Biała. Królem strzelców Tomasz Pekhart, który ostatni mecz obserwował z trybun, ale w całych rozgrywkach strzelił 22 gole. Za nim Jakub Świerczok, a dalej Flavio Jimenez i Ishak. Nowy sezon Ekstraklasy zaczyna się już 23 lipca.